He changed lots of days when he was sixteen. Everybody talked so loud how badly it was seen. He was moving round in places and whispering his name like prayer. Got something size nobody can see. It's just a secret message of desire. He changed lots of days. He used to be a troublemaker.
Dzień dobry, nazywam się Barbara Przybysz, jestem prezesem Stowarzyszenia Inicjatyw Kulturalnych Trzcina. Mamy zaszczyt dzisiaj gościć znamienitych artystów i z Łodzi, i naszych tomaszowian znamienitych. To już właściwie taka, taki cykl imprez, bo wczoraj zaczęliśmy koncertem W W, dzisiaj wystawa.
Przede wszystkim chciałbym zaprosić też na scenę Adrianę Lisowską, która jest kuratorem tej wystawy. Przynajmniej pomagała mi, współpracujemy razem bardzo owocnie. I wszystkich artystów, którzy, którzy biorą udział w dzisiejszej wystawie. Naprawdę zapraszam Was, bo to jest impreza zrobiona dla Was i po to, żeby, żeby promować.
Zapraszamy, Karina Góra, e, Pani Ola Ignasiak, to jest, jest na scenie, super. E, pani Natalia Kalisz, czai się to? E, pani Ania Kaznodziej jest może dzisiaj z nami, się pokaże, nie? E, pan Jarosław Luteracki, stoi, dobrze, oczywiście. E, Artura Malewskiego dzisiaj nie ma, ale cały czas jest obecny tutaj za e, sprawą swojego filmu, który podczas koncertu będzie po prostu do obejrzenia jako tło dla, dla występów tutaj. E, pani Zofia Mackiewicz, czy już dotarła, bo wiem, że miała być? Nie? E, pana Józefa nie ma, pan Fila, ale był i zdaje się, że nie był aż tak strasznie, e, tak, podobało mi się chyba. E, pani Aleksandra Richert. Hmm? Nie? Dobrze, Wojciech Urbańczyk. Jest, okej. Okay. Pani Marta Węg też wiem, że nie była w stanie dojechać z Warszawy. I tutaj jeszcze chciałam też przedstawić bardzo specyficznych uczestników, bardzo ważnych według mnie, ponieważ zajmujących się edukacją kolejnych pokoleń artystów. I tutaj, prawda, z lewej strony mamy pana Mirka Bernackiego.
I panią Anię Jurewicz również. I to z mojej strony chyba na tyle i zapraszam ewentualnie na jakieś następne, prawda, eventy.
Proszę Państwa, no ci, którzy znają nasz festiwal, a w tym roku obchodzimy, obchodziliśmy dziesięciolecie, wiedzą, że ja nie za bardzo lubię dużo mówić i zazwyczaj życzę wszystkim miłej zabawy na luzie, ale z szacunkiem dla pasji twórczej i, i sztuki. Natomiast dzisiaj naprawdę mam niebywałą okazję powiedzieć więcej i mam nadzieję, że Państwa nie zanudzę, ale naprawdę trochę historii naszego festiwalu. Zaczęliśmy w dwa tysiące drugim roku jako zupełnie niezależna grupa artystów i nadal tak jest, że wszystkimi naszymi członkami stowarzyszenia są ludzie, którzy są czynnymi artystami. I naszą ideą było po prostu um, spowodowanie jakby, znaczy wzięcia spraw w swoje ręce. Nie chcę tutaj wchodzić w politykę i narzekać, ale powiem tylko, że no nie, nie, w naszym kraju generalnie nie najlepiej jest z dotacjami na takie rzeczy jak kultura i sztuka, że to wszystko jest w, gdzieś tam w szarym końcu. I y, główną naszą jakby ideą było integracja środowisk. I ta dzisiejsza impreza jest jakby kontynuacją tego działania. Chcemy po prostu w tej chwili, yy, znaczy pomyśleliśmy nie tylko o integracji środowiska łódzkiego, ale również wojewódzkiego, dlatego że okazuje się, że większość absolwentów artystycznych szkół w Łodzi to są ludzie, czy przynajmniej połowa, to są ludzie, którzy nie mieszkają w Łodzi, tylko mieszkają po prostu właśnie w, w, w miastach Tomaszów, Piotrków, Uniejów, Poddębice i tak dalej, więc po prostu robienie tej imprezy tylko dla Łodzi i tylko dla Łodzian w pewnym momencie poczuliśmy, że traci sens. Następną sprawą jest jakby brak pracowni artystycznych. Ja wiem, że to po prostu znowu jest jakby marudzenie, ale tak faktycznie jest. Dlatego te wystawy i, te, i ten nasz festiwal od początku był imprezą zbiorową, wystawą, której od początku towarzyszyły koncerty i projekcje filmowe. Bardzo się cieszę, że jestem w Tomaszowie, ponieważ w tym roku do naszego festiwalu, to była inicjacja, zgłosił się teatr. Teatr Kariny Góry, Teatr Ruchu Trzcina. Naprawdę było to bardzo sympatyczne i też była inicjacja, jeżeli chodzi o poezję. Okazuje się, że poezja
Dobry wieczór. To jest nasz, nasz pierwszy koncert od pół roku. Mieliśmy półroczną przerwę w koncertowaniu. Bardzo się cieszymy, że akurat tutaj, bo mamy, mamy dobre wspomnienia związane z tym miejscem. Oh, when lover has gone, he turned his head to the other boy. Oh, I'm not afraid to die for the other kind of love. Oh, when lover has gone, Peter listen to the other boys.
Dzisiejsze spotkanie jest w, z mojej strony równocześnie zaproszeniem do udziału w jedenastej edycji festiwalu Otwarta Wystawa, który odbędzie się w Łodzi jak zwykle na przełomie maja i czerwca w Muzeum Książki Artystycznej. Tam mamy swoją siedzibę, swoją kolebkę i strefa ekonomiczna udziela nam co roku też pomocy, znaczy od dwóch lat tak naprawdę, a w zasadzie to Festiwal Fashion Week, z którym zaczęliśmy współpracę, który tam ma rezydencję swoją, taką naprawdę wspaniałą halę na ekspozycje plastyczne, także, także jesteśmy w stanie jak zwykle przyjąć i pokazać w dobrym, w dobrym wymiarze, w dobrym miejscu um, ekspozycje plastyczne w każdym wymiarze. To, no, to jest też właśnie jakby, jakby ideą naszego, na, naszej otwartej wystawy jest, jest to, że każdy, kto zgłasza akces do festiwalu, ja mówię teraz o festiwalu, po prostu ma prawo w nim wziąć udział. My nie decydujemy, kto jest dobry, kto jest zły, po prostu staramy się tylko zorganizować jak najlepszą możliwość wystawienniczą, jak najlepszą scenę z jak najlepszą oprawą y, akustyczną i y, wizualną, czy, czy dotyczącą światła. Tak samo robimy projekty filmowe i zbieramy filmy od wszystkich, którzy zgłoszą ten akces. Tak jak mówię, mam nadzieję, że teraz się pojawi jeszcze, że teatr po prostu to, co zainicjował teatr e, Trzcina, pójdzie dalej i będziemy mieli zgłoszenia teatrów i, i coraz więcej poetów, coraz więcej artystów w ogóle wszelkich dziedzin, bo e, jakby Muzeum Książki to jest willa Henryka Gromana i to jest niesamowity człowiek, który po prostu oprócz tego, że robił te tekstylia w Łodzi, był jednym z wielkich potentatów, po prostu kochał artystów. Trudno powiedzieć, kto u niego nie był z, od, z żyjących artystów w jego czasie, bo był i Witkacy, i Ignacy Jan Paderewski, i Henryk Sienkiewicz, i Boy-Żeleński, i nawet Rubinstein młody grał tam koncerty, także po prostu uważam, że to miejsce, w którym zaczęliśmy swoją działalność w Łodzi, to jest jedyne i niepowtarzalne.
Chwileczkę młodzież by mi nie wybaczyła, gdybym nie powiedział kilku słów o naszej pracowni, czyli pracowni malarstwa i rysunku Ośrodka Kultury Tkacz. Witam Was bardzo serdecznie. To jest Wasza wystawa. Nie mogę długo, chociaż też bym chciał. Nie, nie mogę, bo ja widzę już trochę znudzone twarze niektórych osób. Trzy lata tutaj pracujemy, trzy lata malujemy, rysujemy. Młodzież się zmienia, odchodzi, przychodzą następni, pracownia cały czas działa. Efekty naszej pracy w tej części ośrodka możecie Państwo obejrzeć. Malarstwo, rysunek, różne techniki malarskie, akryl, farba olejna. Robimy dużo i dobrze. Także cieszę się, że, że możemy się właśnie przed Państwem naszą wystawą pochwalić. Dziękuję.
Jeszcze słówko dodam. Chciałam też bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim i moich uczniów za zaproszenie na tak fantastyczną imprezę. Cieszę się, że młodzi pasjonaci, fantastyczni ludzie już mogą wystawiać się z dorosłymi <laughs> artystami. Liczymy na dalszą współpracę. Dziękujemy serdecznie i cudowna impreza. Dziękuję.
Ja również dziękuję Aniu. Z Anią się znamy dość dobrze z Łodzi. Chciałem również podziękować Mirkowi Bernackiemu za pomoc w ogóle w, w budowaniu tej ekspozycji. Naprawdę nieoceniona.
I'm not afraid to die for the other kind of love. Oh, when all the records song, he said to
Myślę, że w przerwach będzie można cały czas jeszcze wracać do ekspozycji. Zapraszamy do miłej zabawy, bez napięć, bez jakiejś właśnie sztucznej sytuacji.
Bardzo, to był utwór Gone. My back, now you're the princess. And I think you were just like my back. I'm your promise princess. Why? Uh-huh. You are. And if you're good, like you should have, you get it no chances. And I think you are just like my back. I'm your promise princess.